Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Paweł Bogdański, jestem kierownikiem Katedry Leczenia Otyłości, Zaburzeń Metabolicznych i Dietetyki Klinicznej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Mam dzisiaj prawdziwą przyjemność przekazać Państwu niezwykle ważne informacje dotyczące choroby, która podstępnie w dwudziestym pierwszym wieku jest przyczyną ogromnej ilości nieszczęść, chorób, zaburzeń, powikłań, która istotnie wpływa na jakość życia wielu, wielu pacjentów. A chciałbym również Państwu powiedzieć o tym, że tę chorobę możemy skutecznie leczyć. Pojawiają się nowe opcje farmakologiczne, które umożliwiają pomoc w zapobieganiu niezwykle ważnym konsekwencjom, poważnym konsekwencjom tej przewlekłej, podstępnej choroby, jaką jest otyłość. Zacznę od tego, że my bardzo często otyłość postrzegamy jako defekt kosmetyczny. Uśmiechnięte osoby wychodzące z wody zwracają naszą uwagę. W myślach pojawia się opcja, to na pewno efekt zaniedbania, to defekt kosmetyczny. Tymczasem musimy mieć jednoznaczne poczucie i odbiór sytuacji, że to przewlekła choroba z tendencją do nawrotów, bez tendencji do samoustępowania, a co bardzo ważne, z bardzo poważnymi konsekwencjami, o czym spróbuję dzisiaj Państwu powiedzieć. To choroba, która przyjęła skalę prawdziwej pandemii, niespotykanej dotychczas na skalę ludzkości. A otyłość to choroba, która zabija na świecie więcej osób niż efekt głodu. Tak, dziś w dwudziestym pierwszym wieku na świecie umiera więcej osób z powodu nadmiaru pożywienia niż głodu. Dziś w dwudziestym pierwszym wieku otyłość zabija więcej osób niż, niż głód. To prawdziwie dramatyczne dane, na które już na początku chciałem zwrócić Państwa uwagę. Bardzo aktualne stały się słowa Benjamina Franklina wypowiedziane jakiś czas temu. Widziałem nielicznych, którzy umarli z głodu, natomiast od jedzenia setki tysięcy. I mamy na to niezbite dowody pokazujące dramatyczny wzrost występowania zgonów z powodu nieleczonej otyłości, z powodu powikłań, jakie generuje otyłość. Częstość występowania otyłości wzrosła na całym świecie, na wszystkich kontynentach, we wszystkich szerokościach geograficznych, we wszystkich grupach wiekowych. Zobaczcie Państwo, obserwujemy wzrost częstości występowania otyłości w Afryce, Azji, dramatyczny wzrost we wszystkich szerokościach geograficznych, ale nas najbardziej interesuje sytuacja w Polsce, a ta zatrważa. Popatrzcie Państwo na, na dane dotyczące najmłodszych grupy naszych obywateli, na dzieci i młodzież. W ciągu ostatnich dwudziestu lat w Polsce trzykrotnie wzrosła liczba dzieci z nadwagą. Mamy piąte miejsce na świecie pod względem liczby dzieci z nadmierną masą ciała. Polska jest liderem w Europie w zakresie wzrostu częstości występowania nadwagi i otyłości wśród dzieci i młodzieży. To, to dramatyczna sytuacja. Szacuje się, że w Polsce każdego roku będzie przybywać czterysta dzieci, czterysta tysięcy dzieci z nadmierną masą ciała, z nadwagą, w tym osiemdziesiąt tysięcy z otyłością. Eksperci wskazują, że z powodu rosnącej ilości dzieci, młodzieży, dorosłych z nadmierną masą ciała już wkrótce średnia długość życia naszych obywateli zacznie maleć. Szacuje się, że czas życia tylko i wyłącznie z powodu otyłości zostanie skrócony o blisko cztery lata. W tym zakresie wyprzedza nas jedynie Meksyk. To dane z ubiegłego roku O E C D. Co więcej, nadwaga albo otyłość w grupie dzieci i młodzieży generuje ryzyko zwiększonego występowania otyłości w życiu dorosłym. Szacuje się, że u młodzieży w wieku piętnastu do siedemnastu lat z nadmierną masą ciała ryzyko wystąpienia otyłości w życiu dorosłym wzrasta aż osiemnastokrotnie. To zatrważające dane. Patrzcie Państwo na, na najświeższe dane Narodowego Funduszu Zdrowia. Tu i teraz w Polsce sześćdziesiąt osiem procent mężczyzn ma nadmierną masę ciała. pięćdziesiąt trzy procent kobiet dorosłych to kobiety z nadwagą. Wśród nich dwadzieścia pięć procent, co czwarty mężczyzna to osoba otyła, osoba spełniająca kryteria bardzo poważnej choroby. dwadzieścia trzy procent kobiet to również osoby chorujące na otyłość. A popatrzcie Państwo na dane dotyczące dzieci i młodzieży. czterdzieści cztery procent chłopców to osoby z nadmierną masą ciała, dwadzieścia pięć procent dziewcząt, a prognozy, zwróćcie Państwo uwagę, szacuje się dalszy wzrost częstości występowania nadwagi i otyłości w naszym kraju. Te dane zatrważają, te dane budzą niepokój, te dane wymagają podjęcia działań na różnych poziomach. Bo otyłość to choroba. Bo otyłość to choroba tak jak nadciśnienie tętnicze, tak jak cukrzyca, jak choroba niedokrwienna serca. Ma swój numer statystyczny E sześćdziesiąt sześć. Już dziś można skierować pacjenta tylko i wyłącznie z powodu otyłości do poradni, do szpitala. Otyłość to choroba, która została uznana za przewlekłą, poważną chorobę przez wiele organizacji i towarzystw na całym świecie. Wśród nich F D A, czy Amerykańskie Towarzystwo Medyczne, Europejskie Towarzystwo Badań nad Otyłością i wiele innych. To choroba, która ma swoją patogenezę, która ma swój przebieg, która ma swoje powikłania.
Coraz więcej wiemy o przyczynach rozwoju tej prawdziwej pandemii dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. To oczywiście zwiększony i niewłaściwy pobór energii i zmniejszony wydatek energetyczny, ale im więcej, im szerzej badamy patogenezę otyłości, tym jest ona bardziej skomplikowana. Wiemy już dzisiaj, że w rozwoju otyłości mają znaczenie czynniki genetyczne, czynniki epigenetyczne. Znaczenie ma tkanka tłuszczowa jako organ endokrynny, trzustka, mikrobiota, szereg bakterii znajdujących się w przewodzie pokarmowym, sposób leczenia pacjentów, to wiele czynników środowiskowych, to podejście do życia, które wpływa na to, że ta przewlekła pandemia rozwija się w sposób niekontrolowany. Nie zawsze to wina chorego. To od początku i bardzo wyraźnie chciałem powiedzieć. Wielu pacjentów, których leczę, to osoby predysponowane do rozwoju otyłości, to osoby obciążone genetycznie, epigenetycznie, środowiskowo, psychologicznie, społecznie, ale to osoby, które łączy jedno, chorują na niezwykle poważną, przewlekłą chorobą, jaką jest otyłość. My często widzimy jedynie wierzchołek góry lodowej. Widzimy wchodzącego pacjenta z nadmierną masą ciała, ze zwiększonym obwodem pasa, tymczasem to osoba zagrożona rozwojem wielu powikłań. Czy wyobrażacie sobie Państwo, że ta pozornie wyglądająca niegroźnie choroba może prowadzić do rozwoju ponad dwustu powikłań? Tak, ponad dwieście potencjalnych chorób, zaburzeń. Ja nie znam żadnej innej przewlekłej choroby o tak długiej liście potencjalnych zaburzeń, chorób, powikłań, jaką generować może otyłość. To naprawdę zatrważa, to wymaga podjęcia odpowiedniej interwencji. Zobaczcie Państwo na związek otyłości z cukrzycą typu drugiego. Za, wraz ze wzrostem wskaźnika masy ciała, który obrazuje ryzyko e, nadwagi i otyłości, które pokazuje stan odżywienia pacjenta, rośnie ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego przy B M I powyżej trzydziestu pięciu. Ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego wzrasta dziewięćdziesięciokrotnie w porównaniu do osoby z prawidłową masą ciała. To wzrost o ponad dziewięć tysięcy procent. Wielu ekspertów uważa, że tak naprawdę cukrzyca typu drugiego to nie niezależna choroba, to klasyczne powikłanie otyłości. Przy tak ogromnym związku przyczynowo-skutkowym trudno zrozumieć te postulowane przez coraz liczniejszych ekspertów stwierdzenia. Związek otyłości z nadciśnieniem tętniczym. Im większy wskaźnik masy ciała, im bardziej otyłość się rozwija, tym większe ryzyko rozwoju nadciśnienia tętniczego. To ryzyko wzrasta sześcio-, ośmiokrotnie. Szacuje się, że z dziesięciu milionów Polaków chorujących tu i teraz w Polsce na nadciśnienie tętnicze, u połowy z nich rozpoznać możemy tak zwane nadciśnienie tętnicze związane z otyłością. Krótko mówiąc, gdyby nie było otyłości, gdyby udało nam się wyeliminować otyłość, połowa pacjentów chorujących na nadciśnienie tętnicze nie musiałaby przewlekle stosować leków na nadciśnienie tętnicze. Otyłość zwiększa ryzyko zespołu bezdechu w czasie snu, niezwykle poważnej choroby, która powoduje, że po przespanej nocy wstajemy niewyspani, senni, niezdolni do życia i funkcjonowania, zagrożeni rozwojem powikłań, występowania zaburzeń rytmu serca, zwiększonego ryzyka udaru. dziewięćdziesiąt procent pacjentów z zespołem bezdechu w czasie snu to osoby, osoby otyłe. W Wielkiej Brytanii oszacowano, że dziesięć procent wypadków z nieznanej przyczyny, kiedy to nagle jeden samochód zjeżdża na drugi pas, to skutki nierozpoznane, nieleczonego zespołu bezdechu w czasie snu. Powikłania otyłości, kolejne klasyczne powikłanie otyłości wymagające odpowiedniej interwencji, badania, wykluczenia i leczenia. Szacuje się, że w Polsce blisko dziesięć procent dorosłych mężczyzn choruje na zespół bezdechu w czasie snu, kilka procent kobiet. Zdecydowana większość z nich to osoby otyłość i otyłość generuje rozwój tego poważnego powikłania. Otyłość zwiększa ryzyko i przyspiesza progresję i postęp miażdżycy w naczyniach, powodując jej kliniczne konsekwencje. U otyłych pacjentów częściej rozwija się choroba niedokrwienna serca, częściej dowodzi do zawału mięśnia sercowego. Otyłość zwiększa ryzyko udaru mięśnia, udaru mózgu. Otyłość prowadzi do rozwoju niewydolności serca. Otyłość to choroba, która powoduje rozwój wielu kardiologicznych zaburzeń. My coraz lepiej znamy i rozumiemy znaczenie tkanki tłuszczowej, tej trzewnej, zlokalizowanej w obrębie jamy brzusznej, znajdującej się między narządami w rozwoju powikłań związanych z otyłością. Coraz lepiej rozumiemy, jak produkowane przez ten tłuszcz trzewny molekuły przedostające się do krwi i dochodzące do różnych miejsc naszego organizmu prowadzą do przyspieszonej miażdżycy i wszystkich klinicznych konsekwencji udaru, zawału, nagłego zgonu sercowego. I w końcu otyłość zwiększa ryzyko chorób nowotworowych. Szacuje się, że ponad sto tysięcy nowotworów z kilku milionów rozpoznawanych co roku w Unii Europejskiej to skutki tylko i wyłącznie otyłości. Otyłość jest niezależnym karcynogenem. Zwiększa ryzyko rozwoju wielu chorób nowotworowych, w tym raka jelita grubego, raka piersi, ale również raka nerki, raka trzustki, raka przełyku. Ta lista chorób nowotworowych, dla których udowodniono związek z otyłością, jest naprawdę coraz dłuższa i większa. Towarzystwa onkologiczne biją na alarm. Jeśli nie poradzimy sobie z pandemią otyłości, Trudno będzie o dobry system, który pozwoli na objęcie opieką wielu pacjentów z chorobami nowotworowymi. I w końcu popatrzcie Państwo, to ryzyko rozwoju wielu powikłań związanych z otyłością, ponad dwieście zaburzeń wpływa ostatecznie na długość życia. Osoby z prawidłową masą ciała mają szansę dożyć siedemdziesiątego roku życia na osiemdziesiąt procent. osiemdziesiąt procent osób z prawidłową masą ciała ma szansę dożyć siedemdziesiątki. Przy wskaźniku masy ciała między trzydzieści pięć a czterdzieści te szanse spadają do sześćdziesięciu. Przy wskaźniku masy ciała powyżej czterdziestu, przy otyłości śmiertelnej, te szanse spadają do pięćdziesięciu procent. To realne zagrożenie. To istotny wpływ na długość życia, który spada o, o kilkanaście lat u osoby z nadmierną masą ciała. Wszyscy żyjemy w dobie pandemii wirusa COVID dziewiętnaście. Muszę Państwu powiedzieć, że jak żadna inna choroba nie została tak mocno obnażona przez tę właśnie infekcję. Osoby chorujące na otyłość, zakażone COVID dziewiętnaście, przechodzą tą chorobę zdecydowanie gorzej. Szybciej się zakażają. Więcej wirusa wnika do organizmu, bowiem receptory, poprzez które wnika wirus, znajdują się w tkance tłuszczowej. Osoba otyła dłużej i większej ilości utrzymuje wirusa COVID dziewiętnaście w swoim organizmie. Trudniej go się pozbywa, mechanizmy immunologiczne są zaburzone. Ta osoba dłużej zaraża, zakaża inne osoby, a przebieg infekcji COVID dziewiętnaście jest dużo bardziej gorszy. Oto liczby. Osoba otyła zakażona wirusem COVID dziewiętnaście ma zwiększone ryzyko konieczności hospitalizacji o sto trzynaście procent. Ryzyko przyjęcia na oddział intensywnej opieki medycznej osoby otyłej zakażonej COVID dziewiętnaście wzrasta o siedemdziesiąt cztery procent, a ryzyko zgonu, popatrzcie Państwo, wzrasta o blisko pięćdziesiąt procent. Zagrożenie związane z otyłością w dobie pandemii COVID dziewiętnaście zostało niezwykle wyraźnie pokazane. Oczywiście otyłość to nie tylko choroby, otyłość w dramatyczny sposób wpływa na jakość życia pacjentów chorujących na otyłość. Otyłość wpływa na ich mniejsze zdolności do pracy. Dzieci otyłe są traktowane w szkołach przez nauczycieli za mniej zdolne, mają mniej kolegów. Osoby otyłe trudniej znajdują pracę, osoby otyłe mniej zarabiają, osoby otyłe częściej popełniają samobójstwo, częściej chorują na depresję. To tylko cytaty wielu badań epidemiologicznych pokazują, jak istotny sposób otyłość wpływa na jakość życia pacjentów chorujących na tę przewlekłą chorobę. To również skutki ekonomiczne.
Pośrednie i bezpośrednie koszty otyłości wyliczone przez Instytut McKenziego pokazał, że koszty otyłości globalnie są porównywalne z tymi, które ponosi cały świat na zbrojenie i konflikty zbrojne. To ogromne koszty. Żaden budżet żadnej, żadnego państwa nie wytrzyma pandemii otyłości i ich bezpośrednich i pośrednich kosztów. Ale jest też dobra wiadomość. My w realny sposób możemy pomóc pacjentom chorującym na otyłość. Redukcja w zakresie pięciu do dziesięciu procent wyjściowej masy ciała przynosi szereg korzyści. Wszystkie te choroby, zaburzenia, powikłania, które generuje nieleczona, zaniedbana otyłość, jesteśmy w stanie zminimalizować, zmniejszyć ryzyko ich rozwoju w bardzo istotny sposób. Wystarczy pięć do dziesięciu procent wyjściowej, redukcji wyjściowej masy ciała. Bardzo często niestety samo leczenie niefarmakologiczne oparte na odpowiednio indywidualnej dobranej diecie, aktywności fizycznej, modyfikacji zachowań żywieniowych, pomimo że pacjent i lekarz bardzo się starają, pomimo że dietetyk się angażuje, fizjoterapeuta się stara, psycholog wspiera pacjenta, nie wystarczają. Z badań epidemiologicznych wynika, że skuteczność leczenia niefarmakologicznego średnio wynosi trzy do pięciu procent, to często za mało. Tak jak w przypadku każdej innej choroby przewlekłej, jak w przypadku nadciśnienia tętniczego, cukrzycy typu drugiego, hypercholesterolemii, choroby wieńcowej, kiedy leczenie niefarmakologiczne nie wystarcza, a zdajemy sobie sprawę z licznych powikłań związanych z chorobą, z nadciśnieniem, cukrzycą. Tak samo w przypadku otyłości, znając i rozumiejąc powikłania, wiedząc, jak bardzo wpływa otyłość na jakość życia, na długość życia, na ryzyko wystąpienia wielu powikłań, musimy rozważyć wdrożenie kolejnego etapu leczenia, farmakoterapii, a u niektórych pacjentów leczenia chirurgicznego. Bierne przyglądanie się rozwojowi kolejnych powikłań otyłości i mówienie pacjentowi, a nie mówiłem, gdyby pan się starał, gdyby pan schudł, może by nadciśnienia nie było. Mówiłem panu, że gdyby pan się więcej ruszał i zredukował masę ciała, to może by tej cukrzycy nie było. No, ma pan zawał. Nie zredukował pan masę ciała tak, jak zalecałem. Czy jest to postawa, czy nie powinno być to oceniane jako zaniechanie, podobnie jak w przypadku braku zastosowania odpowiednich metod leczenia u chorych chorujących na nadciśnienie tętnicze, na cukrzycę, hypercholesterolemię. Mamy jasno określone kryteria włączenia farmakoterapii u pacjentów z otyłością. To osoby dorosłe, to pacjenci, u których B M I wynosi więcej niż trzydzieści kilogramów na metr kwadrat albo mają B M I powyżej dwudziestu siedmiu kilogramów na metr kwadrat, czyli okolice nadwagi i współistnieją inne klasyczne powikłania otyłości. Mamy trzy grupy leków, które zostały zarejestrowane do leczenia otyłości w Unii Europejskiej. Lek blokujący wchłanianie tłuszczu, lek złożony z dwóch substancji w postaci tabletek i długo Oczekiwany, długo działający analog ludzkiego hormonu, glukagonopodobnego peptydu pierwszego. To prawdziwy przełom w możliwościach terapii. Oczywiście wszystkie inne preparaty, leki, które tak chęt, po tak chętnie wielu pacjentów sięga w aptekach, nie powinny być rekomendowane. Tylko te leki zarejestrowane do leczenia otyłości powinny być stosowane w codziennej praktyce. To, tego, czego oczekujemy od skutecznej farmakoterapii, to to, żeby efekt był widoczny, żebyśmy zmniejszyli masę ciała, ta redukcja była trwała. Ale to, co jeszcze ważniejsze, to to, żebyśmy mieli dowody, że stosując konkretną farmakoterapię, konkretny lek, zmniejszamy ryzyko rozwoju powikłań związanych z otyłością. Wspomniany przeze mnie ostatni analog G L P jeden, ten nasz naturalny ludzki hormon wyizolowany z przewodu pokarmowego, a potem stworzony analog, bardzo podobna substancja ma niezwykłe właściwości farmakokinetyczne. Przenika przez barierę krew-mózg. Dociera do obszarów, które biorą udział w regulacji głodu i sytości. To jedno z badań eksperymentalnych pokazujących, gdzie znajdują się receptory dla tego konkret-, tej konkretnej substancji, które wywiera, wywiera tak wiele korzystnych działań. Działa na ośrodek sytości, szybciej się najadamy, działa na ośrodek głodu, mamy mniejszy, mniejszą chęć i potrzebę zjedzenia posiłków, działa na ośrodek nagrody, powodując, że jedzenie nie jest tak atrakcyjne. Ale to, co dla nas klinicystów jest bardzo ważne, że poprzez to doprowadzamy do trwałej redukcji masy ciała, zmniejszenia obwodu pasa, zmniejszenia ilości tkanki tłuszczowej trzewnej, ale też wielu korzyści, ochrony pacjentów przed rozwojem cukrzycy, stanu przedcukrzycowego, poprawy wartości ciśnienia tętniczego, zmniejszenia ryzyka rozwoju zespołu bezdechu w czasie snu i tych wielu powikłań, o których dzisiaj Państwu wspominałem. Co ważne, pokazano dla tego leku, że w bardzo korzystny sposób wpływa również na funkcję serca i naczyń. To prawdziwy przełom w leczeniu otyłości. Przełom, który pozwala na wiarę w to, że w terapii pacjenta z otyłością, w zespole interdyscyplinarnym, którym kieruje lekarz, a w skład którego wchodzą dietetyk, fizjoterapeuta, psycholog. Dzięki zastosowaniu nowoczesnej farmakoterapii możemy osiągnąć sukces, a sukces przekłada się na dłuższe i lepsze życie naszych pacjentów. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i żałuję, że nie mogę się z Państwem bezpośrednio spotkać.